Witam wszystkich. W dzisiejszym odcineczku będzie przełącznik rosyjski P G czterdzieści trzy. Tak on wygląda. On tutaj się kręci, oś i przełącza w środku między tymi nóżkami. Jakby taki przełącznik. Mam tutaj dwie części. Jest taki na cztery. Jest taki bez osi na sześć. I, je, i są jeszcze trzy takie elementy. Nie wiem, to może były tutaj te elementy. To to było na więcej. Ale to ten sam P G czterdzieści trzy, po prostu na, na większą ilość e, tych złącz, jakby modułów. E, I w dzisiejszym filmiku zobaczymy, zrobimy analizę i zobaczymy, ile tam jest e, złota. Dobra, to e, rozbiorę go, rozbiorę go za, za kadrem i przystąpimy do trawienia e, już metalu. I tak, wydostałem ja już te piny, nie piny, te takie kontaktną grupę całą z tego plastiku. I teraz będę ważył. Ciekawe, ile tam jest. Tak, siedem czterdzieści dwa. siedem czterdzieści dwa. Ok. siedem gramów. No i teraz zobaczymy, ile tam może być, jaka zawartość złotka. Teraz tak. Co, co ja będę robił? Trzeba pozbyć się bazy. Najpierw dodaję trochę wody. Tak. I kwas azotowy. Na razie troszeczkę, zaraz jeszcze troszeczkę dodam.
Na razie łącznie tam gdzieś trzynaście mililitrów. Nie jest dużo. Niech sobie się rozpuszcza. E, raczej dam na podgrzewanie, bo jest zimno. Ale reakcja się uruchomiła, to jest dobrze. I niech sobie rozpuszcza się baza. I tak, baza się rozpuściła. Tak to wygląda. Bardzo ładnie. Bardzo grube pozłacanie. Mam tutaj już przygotowane dziesięć mililitrów kwasu solnego. Wlewam. Tam wcześniej dodał troszeczkę wody i trzy mililitry kwasu azotowego. Tak, filtr. E, <coughs> tak, roztwór został odfiltrowany, nagrzany. Zaraz dezaktywuję kwas azotowy. Go tam nie ma. No i dodaję siarczanu żelaza. Raz, dwa. Myślę, że wystarczy. Roztwór zrobił się brązowy. Jest złota pianeczka. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Dodaję wody trochę, żeby już złotko się nie rozpuściło z powrotem.
I bardzo ładnie się wytrąciło, jak widać. Chyba lusterko zaparowało. Obiektyw. Dobra. Chwilę na, postawię na gotowanie i będę suszył, suszył wsad i będziemy go ważyć. Ciekawe, ile tam jest. I tak, złotko wysuszone. I będę ważył. Wagę trzeba włączyć. Hehe, chciałem ważyć, wagę włączyć. Ile te nasze pinki zawierają złota? Jestem bardzo ciekawy. Jest ok. I co my mamy? zero czterdzieści. Wiatr wieje, kurczę mi tutaj. zero czterdzieści cztery i, i pięć. zero czterdzieści cztery i pięć. A u nas tam było, u nas tam było siedem gramów. Tak, a u nas tam było siedem, cztery, dwa, pięć. No i weźmiemy. I teraz tak, tysiąc gramów dzielimy na siedem gram czterysta dwadzieścia pięć gramów równa się sto trzydzieści cztery i sześć. To mnożymy na zero przecinek cztery cztery pięć równa się pięćdziesiąt dziewięć gram na kilogram takiego materiału. sześćdziesiąt gram złota w kilogramie takiego, takich, e, takich pinów, jakby to powiedzieć, nie? Kontaktnej grupy. No nieźle, <laughs> jeszcze nie przerabiałem takiego materiału, szczerze mówiąc. To jest dla mnie rekord.
sześćdziesiąt gram na kilogram. No fajnie by było. Fajnie by było kilogramek takich wydobyć gdzieś. <laughs> Dobra, to dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję wszystkim za oglądanie. No i do następnego razu. Cześć.